Siemano, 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 siemano. O, 14 godzina mija. Trzeba jeszcze coś podogrywać. Trzeba jeszcze coś podogrywać. Wpadłem na fajny pomysł. Nie wiem, czy mi się uda to wszystko ładnie sklecić, skomponować, ale jak się uda, to może być całkiem wesoło, powiem wam szczerze. Jedziemy to skomponować. Będzie to rozmowa o meczu. Będzie to rozmowa o meczu i nie tylko. Także warto zajrzeć na Mexicano TV. A jak mija dzień mi? Słonecznie, ciężko, bo gorąco. Ale tak jak zawsze mówiłem, ja wolę zdecydowanie słońce i gorąc niż zimno i deszcz. Także generalnie w domu. Dzisiaj ja obiadu nie robię, więc mam luzy. O, mam luzy. I tak mija dzień, słuchajcie, no. Wpadłem na pomysł, trzeba pojechać go zrealizować gdzieś w jakimś zaciszu. Tak to jest, no. To już się domyślacie, co będę robił. Także pozdrawiam was serdecznie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy przed siebie. A wiecie, że... <laughs> No i kurwa, no nie mogę o tym mówić, bo to... No właśnie, o Instagramie bym powiedział, ale nie mogę o tym mówić, bo to dotyczy wiadomo czego. Może wspomnę na innym kanale, no cholera jasna. Widzicie, sam się wjebałem w to. A zresztą walić to. Ktoś się pod majora podszywa i na Instagramie wypisuje, żebym go przenocował przez 2 dni, bez kitu. No ja nie dam się nabrać, naprawdę. Ja nie major, nie honor. O, i tyle mam do powiedzenia. Pozdrawiam serdecznie, czekajcie, może być fajny film na Mexicano TV, jak się uda dzisiaj zmontować. I dzisiaj mecz, pamiętajmy, mecz.